Zaczęliśmy od robienia programów dla dzieci, żeby je oswajać z technologią, żeby pokazywać, jakie możliwości daje technologia. To jest program dla młodych kobiet, które wchodzą na rynek pracy, ale z różnych powodów właśnie ekonomicznych, czy w miejscu, w którym, w którym się wychowały, nie stać ich było na lepszą edukację, nie stać ich było na dodatkowe kursy z zakresu I T. Nasi partnerzy oferują staże, praktyki, które bardzo często zamieniają się w stałe oferty pracy. W pierwszym etapie, jak weszły wszystkie narzędzia, to raczej nauczyciele słyszeli, że sztuczna inteligencja was zastąpi, niż wam pomoże. Jak uczyć uczniów, żeby sztuczna inteligencja była ich wsparciem, a nie zastępowała ich pracy.
Witajcie w świecie N G O sów. Naszym dzisiejszym gościem jest Ela Wojciechowska z Fundacji Digital University. Zapraszam. Cześć.
Cześć.
Fundacja ma już dość duże tradycje. Od czego to się zaczęło i skąd pomysł tutaj na te kompetencje przyszłości?
Tak, Fundacja Digital University powstała dziesięć lat temu. W tym roku mamy swój taki szacowny jubileusz. Zaczęłyśmy od, od tego, że rzuciłyśmy korporację, żeby robić coś innego. Widziałyśmy, w, pracując w korporacji, że świat podąża bardzo szybko do przodu, technologie zmieniają nasze życie, a nawet w biznesie tego nie zauważamy i zostajemy z tyle, boimy się zmian i, i, i firmy nie, nie potrafią sobie tego dostosować. Paradoksalnie zaczęliśmy, bo zaczęliśmy od edu-, edukacji biznesu, naukowców, różnych środowisk, żeby je łączyć i żeby razem wprowadzać do zmian. Natomiast szybko miałyśmy refleksję, że edukacja biznesu to nie jest fundacja. To są działania, działania komercyjne i zaczęliśmy realizować programy dla osób, które w jakiś sposób są zagrożone wykluczeniem, bądź nie miały finansowania na, nie mają finansowania na lepszą edukację, wychowują się w, w domach dziecka. Zaczęliśmy od robienia programów dla dzieci, żeby je oswajać z technologią, żeby pokazywać, jakie możliwości daje technologia, jak można z nią sobie ułatwiać życie, ale też oczywiście z, z wielką uważnością na wszystkie niebezpieczeństwa, które przynosi i technologia, i świat internetu.
A jeżeli Ty też prowadzisz organizację pozarządową i chcesz opowiedzieć nam swoją historię, zapraszam do kontaktu. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka. No dziesięć lat to jest szmat czasu i umówmy się, że w, w tym okresie dużo się zmieniło, choćby to, że sztuczna inteligencja teraz jest tak bardzo na topie. Jak, jak z Waszej perspektywy to wygląda, to dostosowywanie się do tak szybkich zmian jednak technologicznych?
Technologia zmienia nasze życie już od dawna dość dynamicznie. Nie było tak, tak dynamicznych zmian jeszcze nie było. Żadna rewolucja nie przyniosła tak dynamicznych zmian. Rzeczywiście y, sztuczna inteligencja Zrewolucjonizowała ostatnie dwa lata, chociaż oczywiście istniała dużo wcześniej niż dwa lata, natomiast czat G P T wszedł mniej więcej, mniej więcej w tym okresie. Dla nas to nie była nowość <laughs> przede wszystkim, więc, więc łatwo było, łatwo było dostosować nasze programy. No i przede wszystkim była otwartość naszych odbiorców na edukację. My zawsze stawialiśmy na jakość, bo w chwili obecnej ekspertów od sztucznej inteligencji na każdej konferencji wszyscy, wszyscy są ekspertami. Natomiast my pracujemy z ludźmi, którzy rzeczywiście tą, tą, tą tematyką zajmowali się już od lat i mogą przekazywać naprawdę rzetelną wiedzę i uczyć innych.
To na jakich płaszczyznach obecnie pracujecie? To są warsztaty, to jest akademia? No co, co tam się jeszcze dzieje?
Mamy trzy główne programy. Pierwszy, taki najbardziej chwytający za serce i taki najbliższy nam, to jest program Uniwersytet Sukcesu, który realizujemy od dwa tysiące dziewiętnastego roku. To jest program dla młodych kobiet, które wchodzą na rynek pracy, ale z różnych powodów właśnie ekonomicznych, czy w miejscu, w którym, w którym się wychowały, nie stać ich było na lepszą edukację, nie stać ich było na dodatkowe kursy z zakresu I T, a chcemy wprowadzać w świat I T, gdzie jest szansa na dobrze płatną pracę i nowe, nowe możliwości. Program jest dla kobiet osiemnaście dwadzieścia pięć lat i rok rocznie zapraszamy od pięćdziesięciu do stu kobiet, w zależności oczywiście od finansowania. Bardzo, bardzo kompleksowy program, bo trwa ponad rok. Są i warsztaty motywacyjne, poczucie wiary w siebie, sprawczość, zapoznanie się w ogóle, z czym się wiąże rynek pracy w I T, ale również indywidualna praca z ludźmi z H R-u, którzy przygotowują do procesu rekrutacji, od napisania C V poprzez symulację rozmowy rekrutacyjnej. Świetnie są dziewczyny przygotowane do aplikowania, szukania pracy. Półroczny program mentoringowy z ludźmi z I T, którzy wprowadzają właśnie w ten rynek pracy i kursy. W tym roku wprowadziliśmy właśnie kursy z praktycznego użytkowania narzędzi sztucznej inteligencji, więc dziewczyny, to, to chyba było <laughs> najważniejszy element programu, bo sztuczna inteligencja teraz przyciąga, przyciąga wszystkich. Natomiast e, dziewczyny są teraz na etapie właśnie realizowania tych kursów, e, a na koniec jeszcze kursy z wybranego, e, z wybranej tematyki pod kątem już pracy w I T. I po takim roku pracy z nami nasi partnerzy oferują staże, praktyki, które bardzo często zamieniają się w stałe oferty pracy. Więc to jest taki program jakościowy, który, którym naocznie widzimy, co się zmienia, jak zmieniamy życie poszczególnych osób.
Mhm.
Znaczy właśnie chciałam powiedzieć, że to, że to się przeradza potem w taką stałą współpracę i pracę etatową, to, to jest najlep- najlepsza rekomendacja, nie? Że to, że to jest solidna dawka wiedzy, która jest przekazywana, ale nie tylko takiej teoretycznej, ale też właśnie praktycznej.
Tak. Co nas najbardziej cieszy, to od pierwszej edycji programu do teraz nasza skuteczność wzrosła do siedemdziesięciu procent. Pierwsza edycja przyniosła dwadzieścia procent, ale to był pilotaż, też musieliśmy lepiej poznać naszą grupę, posłuchać, czego potrzebują. Wprowadzaliśmy dodatkowe elementy, rozszerzaliśmy, wprowadzaliśmy więcej pracy indywidualnej, tak żeby, żeby rzeczywiście skupiać się na, na tej jednej osobie. I teraz mamy siedemdziesięcioprocentową skuteczność, co jest co dla nas bardzo ważne. Oczywiście zawsze chcemy, <laughs> chcemy więcej, ale siedemdziesiąt procent to i tak jest rewelacyjnie. Młode osoby, które do nas przychodzą, są tak zdeterminowane i ambitne, że myślę, że te trzydzieści procent, które nie wylądowało, nie znalazło pracy w I T, też świetnie się odnalazło na rynku pracy i sobie radzą.
Bo też zaznaczmy, że te kompetencje, które przekazujecie, właśnie mają bardzo dużo szersze zastosowanie niż samo I T, nie?
Tak.
Że, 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 że wykorzystywanie choćby znajomości e, właśnie jak używać sztucznej inteligencji w pracy, w researchu, w, w różnych aspektach, no ma zastosowanie praktycznie w każdej dziedzinie już teraz, nie?
Dokładnie tak. siedemdziesiąt procent programu, osiemdziesiąt procent nawet programu to jest przygotowanie w ogóle do rynku pracy, tak żeby się w nim odnaleźć, mieć przewagę. Właśnie znajomość narzędzi sztucznej inteligencji daje teraz niesamowitą przewagę, a to, że dziewczyny potem kończą kursy z zakresu, nie wiem, czy frontend developer, czy jakiś język programowania, to to już daje im dodatkowe kompetencje, ale to jest właśnie jakieś dwadzieścia procent samego programu. Natomiast taki background dla młodej osoby, z takim backgroundem każdy młody człowiek powinien wychodzić ze szkoły.
No tak, no mamy warunki, jakie mamy, dzięki temu wy możecie tutaj e, się spełniać, ale to jest, powiedziałaś, jedna z trzech takich podstawowych, więc co mamy dalej?
Tak, tak. Mamy jeszcze dwa programy dla nauczycieli. Jeden właśnie dotyczy kompetencji przyszłości, bezpieczeństwo w sieci, fake newsy, dezinformacja, które są teraz absolutnie istotnym tematem, który, z którym boryka się każde państwo, każdy kraj, każde miasto. I jest tu w całej Unii Europejskiej położony duży nacisk na edukację właśnie z zakresu bezpieczeństwa w sieci i dezinformacji, ale też praktyczne użytkow- użytkowanie narzędzi sztucznej inteligencji, tak żeby sobie nauczyciele mogli usprawniać pracę. Nie bali się pracować z uczniami, bo nie ma co ukrywać, uczniowie nie zrezygnują z, pom- z pomagania sobie różnymi narzędziami i warto nauczyć nauczycieli, jak współpracować, jak, jak też sprawdzać, na ile ta praca jest własna, na ile sztucznej inteligencji, jak uczyć uczniów, żeby sztuczna inteligencja była ich wsparciem, a nie zastępowała ich pracy. I to, to jest program, gdzie my szkolimy nauczycieli, przygotowujemy im wszystkie materiały do pracy z uczniami i, i gotowe scenariusze, ale też pomysły na lekcje, bo <laughs> niektórzy nauczyciele potrzebują więcej wskazówek, inni mają już na tyle swojego doświadczenia, że potrzebują tylko wskazówek. Karty pracy dla, uczniów, dla uczniów, ale też chcemy, żeby nauczyciele byli w naszych programach cały rok szkolny, dlatego też konkursy dla uczniów, dla nauczycieli. Teraz właśnie trwa konkurs dla nauczycieli na scenariusz, który, w którym wykorzystujemy, nauczyciele wykorzystają narzędzia sztucznej inteligencji do edukacji o ekologii, ale też konkursy dla uczniów, wyzwania dla szkół, czy z okazji bezpieczn- Dnia Bezpiecznego Internetu, jak był miesiąc dotyczący finansów, to też, też mówiliśmy o bezpiecznych finansach w internecie, no bo teraz posługujemy się tylko wirtualną <laughs> walutą. Rzadko kto kiedy ma w portfelu prawdziwe pieniądze. A na koniec roku organizujemy taką rywalizację międzyszkolną, ogólnopolski turniej wiedzy właśnie o bezpiecznym internecie, o, o sztucznej inteligencji. Szkoły rywalizują między sobą, jednego dnia wypełniają quiz na podstawie tego, co się działo w danym roku szkolnym i rywalizują, żeby wygrać grant na działania, które już wykorzystują dla rozwoju szkoły. Jednego dnia włącza się do nas trzynaście tysięcy uczniów i rozwiązują test. My potem obserwujemy, na ile się zmieniła, zmieniła ta wiedza, które, które materiały się sprawdzają, a które nie. To jest dla nas też taki, taki feedback o naszej, o naszej pracy, czy to, co przekazujemy nauczycielom, przynosi efekty. I bliźniaczy program dla nauczycieli Edukacja ekologiczna, bo dla nas prywatnie jest to też bardzo ważny temat. Jeśli my nie będziemy edukować młodych ludzi, to oni będą powielać nasze błędy, a chcemy, żeby zachować jak najdłużej dobro naszej planety. Dokładnie tak samo działamy. Edukujemy nauczycieli, dostarczamy im materiały, konkursy, wyzwania. Ostatnio mieliśmy wymiankę ubrań w szkole. Dzieciaki przynosiły swoje ubrania, w których nie używają, nie noszą. Niektóre szkoły zorganizowały pokaz mody. Cała szkoła uczestniczyła w pokazie mody z tych ubrań, które, które zbierali, a reszta ubrań zostały przekazane na albo cele dobroczynne, albo przekazane do ponownego obrotu.
Mhm, czyli w, w myśl Zero Waste.
Tak, do, dokładnie, dokładnie tak.
Mhm.
Zbieramy też elektrośmieci ze szkołami. Szkoły bardzo chętnie korzystają z tych pomysłów, bo to też Bo zależy nam, żeby jak najbardziej angażować całe społeczności. Tak żeby to nie było tylko działania dla nauczycieli, edukujemy nauczycieli, jest odha- odhaczone, ale też przekazujemy wiedzę dzięki przeszkolonym nauczycielom uczniom, ale też uczniowie angażują często swoje rodziny i lokalne społeczności, bo też mają jakieś działania, które muszą zrobić w domu i wyedukować rodziców. Więc to jest dla nas bardzo fajne, że wraca do nas feedback, że <laughs> wszyscy, wszyscy uczestniczą w tym, co im proponujemy. Łącznie mamy ponad trzy tysiące nauczycieli codziennie, codziennie przebywają i oni też u nas mogą rozwijać się i zdobywać, dzięki naszemu uczestnictwie w naszych kursach też mogą mieć punkty do awansu zawodowego, bo my certyfikujemy, mamy współpracę z Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli, więc to wszystko, wszystko jest z korzyścią dla wszystkich stron.
A te kursy są stacjonarne czy głównie online?
Pandemia pokazała, pokazała nam, że doskonale sobie radzimy w online i rzeczywiście w ten sposób możemy docierać szerzej. To też zoptymalizowało koszty, bo przed pandemią jeździliśmy po Polsce, mieliśmy mniejsze dotarcie, no bo koszty logistyczne <laughs> zjadały cały budżet. Natomiast w chwili obecnej mamy wszystkie, wszystkie webinary odbywają się online. Mamy platformę edukacyjną, na którą wszystkie materiały również zamieszczamy, żeby można było sobie wrócić, odtworzyć ponownie, jeśli ktoś nie mógł uczestniczyć na żywo. I wszystko jest dostępne przez cały czas na bezpłatnej platformie. Ale nie zapominamy o spotkaniach stacjonarnych, bo <laughs> relacje i posłuchanie feedbacku od naszych odbiorców jest dla nas bardzo ważne, więc przynajmniej dwa razy do roku staramy się zapraszać nauczycieli na spotkania, na których, na których robimy jakieś dodatkowe warsztaty, które są rozwojowo dla nich, ale też my możemy posłuchać o tym, co, on, co jest najfajniejszego w, w tym programie, co warto poprawić, żeby to naprawdę było z korzyścią dla nich, żeby mogli czerpać jak najlepiej dla siebie.
A nauczyciele dołączają sami, czy to dołącza szkoła jako placówka, w sensie do, do tych inicjatyw? Jak to jest? Czyli jak mieszkam sobie, nie wiem, gdzieś na Pomorzu i, i oglądam ten odcinek i mówię, o fajnie, podoba mi się, mogę, mogę się zarejestrować? Czy muszę się jakoś zgłosić?
My najchę- My najchętniej zapraszamy całe społeczności szkolne, bo wtedy, wtedy mamy największe przełożenie na tym, co się, co się dzieje.
Mhm.
Natomiast każdy nauczyciel indywidualnie może do nas dołączyć. Każdy właściwie edukator, tak? To, to nie musi być pracownik szkoły, ale ludzie, którzy pracują z młodymi ludźmi, prowadzą jakieś dodatkowe kursy, również mogą zarejestrować się na platformie i, i działać. Też edukacja pozapubliczna, nie wiem, Szkoła w Chmurze też uczestniczy w naszych programach i bardzo dużo czerpie. Bardzo dużo uczniów szkoły w chmurze zawsze <laughs> angażuje się w różne konkursy i w różne działania. Więc tak naprawdę to, to platforma dla wszystkich, dla których edukacja jest ważna.
Mhm. I ona jest bezpłatna, więc skąd finansowanie? Bo wiesz, w, w N G O sach rzadko mówi się o pieniądzach, a ja staram się trochę ten temat odczarować, żebyśmy mówili, skąd po prostu bierzemy środki na nasze działania.
Finansowanie jest... Bez finansowania nie ma działań. No to w ogóle nie ma, nie ma co, co tego tematu omijać.
Dokładnie.
Przede wszystkim nasze programy aktualnie finansujemy przez partnerów biznesowych. Natomiast z wszystkimi partnerami biznesowymi mamy dogadane, merytoryka jest po naszej stronie. Wy możecie się zaangażować. Też w biznesie jest bardzo dużo ekspertów, którzy, nie wiem, na przykład wiedza ekologiczna, wiedza o zrównoważonym rozwoju, o dezinformacji. To w wielu firmach jest, są naprawdę świetni specjaliści, którzy w świetny sposób przekazują wiedzę, bo zostali wyszkoleni na trenerów, więc tym bardziej my chcemy korzystać. Natomiast tak, pieniądze w chwili obecnej z biznesu pozyskujemy. To są partnerzy programu, ale też szukamy oczywiście środków grantowych, które w jakiś sposób uzupełniają nasze działania, czy właśnie do budowy platformy edukacyjnej pozyskaliśmy z funduszy norweskich, czy, czy też duże korporacje mają swoje fundusze filantropijne, o które również się staramy.
A czy wasza struktura organizacyjna to są etaty, umowy zlecenia? Jak, na jakiej formie pracujecie?
Ponieważ nie mamy stałego takiego finansowania, które zapewnia nam stały byt, pracujemy na B dwa B.
Mhm, okej.
Współpracujemy, tak, bo wielu z naszych współpracowników też pracuje w innych, angażuje się w inne działania, bo różne tematy są dla nas ważne. Natomiast rzeczywiście etat chyba zabija finansowo <laughs> wszystkie, wszystkie działania. A oczywiście jeśli grant, fundusz wymaga zatrudnienia, to przez czas trwania projektu jest zatrudnienie zgodnie z wymogami.
Projektu po prostu. Mhm. Mhm. A jak liczny jest ten taki korowy zespół u was?
Fundacja to jest około osiem osób, które na stałe są, natomiast wokół fundacji mamy ponad trzystu wolontariuszy, którzy właśnie angażują się czy w projekt Uniwersytet Sukcesu jako doradcy H R, czy mentorzy, eksperci, którzy przekazują wiedzę nauczycielom. To, to, to są i wolontariusze, i też, też osoby, które Z nami w, w różny sposób współpracują. Osoby, które prowadzą kursy z zakresu sztucznej inteligencji, to, to tak <laughs> na stałe osiem osób, które to wszystko spina, pilnuje.
Mhm. Rozumiem, spina. Mhm.
Natomiast, natomiast jak liczyliśmy, to jest rok rocznie ponad trzysta osób dodatkowych, z którymi współpracujemy, co jest ogromną społecznością, która daje nam mnóstwo satysfakcji.
Zdecydowanie. Tak, jeszcze do tego mm, pamiętajmy o tym, że dochodzą sami beneficjenci, których liczba jest też bardzo liczna, tak? Bo jako grupa nauczycieli, tak jak mówiłaś, to już są w tysiącach, więc, więc ta wasza społeczność jest naprawdę bardzo mocno y, rozbudowana. No a jakie plany na dwa tysiące dwudziesty piąty? Co się będzie działo?
Od ubiegłego roku postanowiliśmy nie budować nowych programów, bo w N G O-sach też jest tak, że jest pomysł i wszyscy chcą realizować. No, na przykład takie działania były trochę dla nas zgubne w przypadku, jak wybuchła wojna na, na Ukrainie. No i oczywiście tutaj bez dwóch zdań zaangażowanie wszystkich, wszyscy byli zgodni, że chcemy, chcemy się angażować, chcemy pomagać i niekoniecznie w zakresie kompetencji cyfrowych, bo też jeździliśmy, robiliśmy różne zbiórki i, i różne rzeczy, natomiast złapaliśmy za dużo rzeczy i w pewnym momencie przyszła trochę frustracja, że my nie mamy czasu dla siebie, nie, te programy, które realizujemy na co dzień, zostały gdzieś odłożone i, i ich jakość spadła, więc skupiamy się na tym, co robimy. Czyli rozwój, rozwój programów, bo one są stale update'owane.
Czyli rozwój.
Technologie pokazują, że trzeba codziennie nowe, nowe, obserwować nowe tematy i być na bieżąco, żeby jak będzie tylko potrzeba, żeby wprowadzać. Wszystkie scenariusze lekcji są aktualizowane. Co roku przeglądamy, czy to, co tam jest zawarte, czy dalej jeszcze jest aktualne. Więc co, co, wszystkie nasze materiały są przez cały czas aktualne, bo podlegają e, sprawdzeniu. E, nacisk na sztuczną inteligencję e, bez dwóch zdań, no bo to jest temat, który interesuje wszystkich, ale też e, bardzo dużo nauczycieli się go boi. W pierwszym etapie, jak weszły wszystkie narzędzia, to raczej nauczyciele słyszeli, że e, sztuczna inteligencja was zastąpi, niż wam pomoże.
Mhm, rozumiem.
Także y, oczywiście jak ktoś się nie będzie rozwijał, to zostanie w tyle, ale to nie tylko nauczycieli dotyczy, to dotyczy każdego z nas. Y, I nie powiedziałam jeszcze o jednym wydarzeniu, które robimy raz do roku, ale też od wielu lat. Y, konferencja dla młodzieży. Y, Digital University to jest fundacja, ale też, tak jak powiedziałam, pewne działania y, komercyjne Zosta- zostały, ale one są realizowane przez spółkę.
Aha, przez, czyli fundacja nie prowadzi działalności gospodarczej?
Mamy działalność gospodarczą tylko do celów statutowych, bardzo rzadko to wykorzystujemy teraz, natomiast e, spółka, e, żeby było wszystko jasne, oddzieliliśmy spółkę i spółka współpracuje z biznesem, edukuje biznes, a fundacja dba o polską edukację.
Rozumiem. Okej.
E, Spółka organizuje co roku konferencję Maths and Robots i zaprasza niesamowitych ekspertów z całego świata. Więc fundacja postanowiła wykorzystać fakt, że oni są i tak na miejscu i zapraszamy ich do współpracy z młodymi ludźmi. Stąd powstał taki dodatkowy dzień Maths and Robots Youth dla młodzieży, dla uczniów ostatnich klas szkół średnich i studentów. Wcześniej realizowaliśmy stacjonarnie, tak jak całą, całą konferencję. Mogliśmy zaprosić dwieście osób, tyle ile nam pozwoliły miejsca na sali. Od dwóch lat realizujemy online, żeby wszyscy mogli uczestniczyć, nieważne z którego, z którego są, są, są miejsca. W zeszłym roku włączyło nam się ponad dwanaście tysięcy młodych ludzi, w tym roku ponad dwadzieścia pięć tysięcy.
O, no to jest skala, nie?
Tak, i to było niesamowite, jak w czasie konferencji na czacie pozdrawiamy zespołu szkół takiego i takiego, siedzimy na, w, w klubie, jest nas trzysta osób. Pozdrawiamy z auli na Politechnice, jest nas siedemset osób. To naprawdę, naprawdę e, e, serce rośnie, jak, jak słyszę się i potem dostaje się feedback, że ci ludzie, których ich zaprosiliśmy, e, mieli wpływ na ich wybory, e, na ich e, decyzje życiowe, e, bo konferencja właśnie ma pomagać młodym ludziom w wyborze ścieżki e, zawodowej, w wyborze ścieżki dalszego rozwoju.
Mhm. A możemy się jeszcze cofnąć do kwestii sztucznej inteligencji, bo to jest taki temat bardzo hot teraz.
Mhm.
W kontekście zagrożeń. Jak z waszej perspektywy, jako takich, wiesz, praktyków, którzy no, zgłębiacie temat, jakie zagrożenia dla edukacji i dla młodych ludzi właśnie tutaj niesie sztuczna inteligencja?
Przede wszystkim jeśli, jeśli nie będziemy uczyć młodych ludzi, że jest to narzędzie, które wspiera, a nie zastępuje, no to jest, jest to duże zagrożenie. Jeśli młodzi ludzie będą zastępować całą swoją pracę tym, co wypluwa im chat G P T czy jakieś inne, inne narzędzie, z którego korzystają. To jest, to jest przede wszystkim, bo wtedy jakość pozostaje mierna. Ja nawet w, w swojej pracy, jak używam, wiem, że jeśli mam wiedzę w jakimś zakresie i pomagam sobie różnymi narzędziami sztucznej inteligencji do przygotowania różny, różnych rzeczy, to im ja lepszą wiedzę mu opowiem, tym lepszy, lepszą, lepszy efekt dostanę. Więc Jeśli to, co daje, jest mierne, to i <laughs> efekt jest mierny. Więc jeśli będziemy, nie będziemy uczniom pokazywać, że oni muszą mieć jakąś wiedzę, żeby współdziałać z, z tym narzędziem, to jakość będzie mierna. I to, to jest moim zdaniem takie główne zagrożenie, ale do tego potrzebni są nauczyciele, którzy poprowadzą i podpowiedzą, jak uzyskiwać lepsze efekty.
Mhm. I jeszcze chciałabym zahaczyć o temat fake newsów. Dasz jakieś takie trzy tipy związane z fake newsami, jak się wystrzegać, jak sobie z tym radzić i no, jak nie dać się zwieść na manowce?
Z fake newsami, w ogóle z dezinformacją to jest tak, że nie tylko narzędzia cyfrowe nam pomagają, ale takie tak zwane kompetencje miękkie, krytyczne myślenie, analiza, analiza danych, no i wiedza.
Jeżeli masz usługi, które są skierowane bezpośrednio do trzeciego sektora, napisz do nas, możesz zostać sponsorem tego programu. Zapraszam.
Potrzeba takiego wyczulenia na to, co do nas trafia. Nie wiem, niezwykła okazja, szybka decyzja, to już powinna wzbudzić tak, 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 taką, taki się wykrzyknik powinien zapalić. Chwila, chwila, ale to nie chyba <laughs> sprawdzę. Korzystanie z, z niesprawdzonych materiałów, niesprawdzonych stron. To, no to jest w ogóle powinno, powinno być od razu wyklu-, wykluczanie, jeśli się podpowiada mi coś, czego nie znam, czego, co jest zbyt piękne. To, to, to takie rzeczy, które naj, największą uwagę powinny zwrócić. Podchodzenie właśnie krytycznie do wszystkich wiadomości, może nie do wszystkich, no bo ilość newsów, które wpływają codziennie, jest tak ogromna, że gdybyśmy krytycznie podchodzili do każdej z nas, to nasz mózg by po prostu nie dał rady. Natomiast podchodzenie z takim dystansem do, do tego, co, co przychodzi, nie sugerowanie się nagłówkami, <laughs> które zdecydowanie za często wprowadzają w błąd.
Mhm. No i też weryfikacja z różnych źródeł, nie? Też mi się wydaje, że to jest taka, że
Tak, do, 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 dokładnie tak, no bo i nawet, nawet jeśli są podane źródła, to też sprawdzanie wyrywkowo tych źródeł, bo one mogą nie istnieć. To, co wcześniej mówiliśmy o sztucznej inteligencji, to nawet jeśli ona powołuje się na jakieś raporty, to one bardzo często tych raportów nawet nie ma.
nie ma. Tak, ja cały czas mówię, że A I kłamie. W sensie, jeżeli jej używamy, to, to jeżeli nie masz wiedzy, nie jesteś w stanie zweryfikować, czy to, co wypluła ci sztuczna inteligencja, czy faktycznie jest prawdą, nie? Więc jakby bez wiedzy własnej i własnych kompetencji i takich twardych danych, no nie możemy się tak bezkrytycznie nad tym opierać.
Dokładnie, dokładnie tak. To, co, to, co właśnie mówiłam wcześniej, że im większą wiedzę mam ja, tym, tym lepiej mogę zbriefować, potem zweryfikować to, czy to, co dostałam, jest dobrej jakości, czy nie.
Czyli A I jako wspieranie, a nie zastępowanie.
Tak, tak. Ja to za, ja zawsze jak z nauczycielami rozmawiam, mówię, że e, narzędzia sztucznej inteligencji mogą być waszym asystentem. Każdy marzy, marzył zawsze o swojej asystentce, asyste-, asystencie. Teraz każdy może ją mieć, tylko musi się nauczyć z nią współpracować. I to, jak, jak ją wyszkoli, jak ją nauczy, takie, takie będzie miał, taką będzie miał współpracę.
Zdecydowanie. Elu, ja życzę Ci tego, żeby w następnym roku jeszcze więcej uczniów wzięło udział w Waszej konferencji, żeby fundacja się rozwijała, żeby nauczyciele chętnie dołączali do Waszej społeczności, a za dzisiejszą rozmowę bardzo serdecznie Ci dziękuję.
Ja również dziękuję.